Trzy razy w historii odbywały się wyścigi sprinterskie, dwa z nich wygrał Dan Bewley w kasku czerwonym, niebieski Lambert, biały Kvech i żółty pan Brady Kurtz, cały na zielono. Lambert rusza dobrze, Janek Kvech go zamyka i oto Janek Kvech jest na czele. Sensacja wisi w powietrzu, proszę Państwa. Mówiliśmy o tym, że jeżeli ktoś ma zrobić coś niewiarygodnego, to zrobi to Janek Kvech, z tym, że to dopiero pierwsze okrążenie, a te Kurtze, Lamberty cisną z całych sił. Lambert idzie po dużej, próbuje łapać to odsypane, tę luźną nawierzchnię, żeby ona się zmieściła między klockami tylnej opony, żeby mógł się tam odepchnąć. Janek Kvech jest na czele. Drugie okrążenie już za nim. Brady Kurtz szuka swojej szansy w krawężniku. Niby blisko, bliziutko, ale Janek nie popełnia błędu. Przytrzyma teraz dość mądrze krawężnik. Wyciągnęło go lekko, ale nie na tyle, żeby się tam Australijczyk wcisnął. Lambert trzeci, Bewley jest na miejscu czwartym. Ostatnie pół okrążenia i oto, proszę Państwa, sympatyczny krecik Jan Kvech wygrywa bieg kwalifikacyjny.
Gratulacje, Janek, gratulacje.
Niebywałe!
Chciałoby się powiedzieć, cytując klasyka, a te Kerce, a Lamparty to są dla mnie wolne żarty, tak? Proszę Państwa, Janek Kvech wygrywa wyścig sprinterski. Gratulacje dla sympatycznego Czecha.